Siema, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zagramy skrzydłowego z Hekonikiem. Siema.
Siemano.
No, Vertigo tak, na kulturce, to jest taki pierwszy odcinek na kanale, że możecie usłyszeć mój głos, tak dalej i tego, nie? A teraz rozgrzeweczka. Nie patrzcie na mój aim, bo jestem słaby. Ale możecie podziwiać Hekona
To na co mają patrzeć, jak nie na aima?
na twoją akcję.
A też prawda.
No, dobra, no to zaczynamy.
Tak.
Jazda.
To miłego oglądania. Życzy firma.
A cię o, jeszcze się tego, będę odpalać.
Bo ślepni. O tak. Oni już coś kombinują.
Tamten ma szósty level, nie? Bez niczego. Ostatnio też miał gościu ósmy i się odpalił.
O, zapowiada się długi mecz.
Terroryst Team Out.
A też takie coś mam. Pan Kielsku.
Tak. A masz...
No.
Vegeta ma ten po polsku, nie?
Ale on angielskiego nie umie, nie?
<laughs> No właśnie. Też chciałem powiedzieć to.
<laughs> On ledwo polski.
<laughs> Się pleni jeden. Cyc. Ja. Dobra. Bierzesz mi da schody bierzesz, nie?
Oczywiście. Jak zawsze.
Dobra. Czekaj, może. Dobra. Jak tam u ciebie?
Czyściutko.
O, mid, kroki. Gdzie oni są? O, i wyszedł jeden CT. Nie mogę trafić. Tamtego...
Ten jeden się zabił.
Ja myślałem, że go wyrzuciło z meczu. No, wyrzuciło go z meczu. Aha.
Z lekka cię zacięło, nie słyszę.
Z meczu go wyrzuciło.
O i dobrze. Nie ukrywam, że mnie to nie cieszy, nie?
Szybciej wygramy może. A to jest ten... O, to nie jest ten sam.
To jest, to ma szósty level. Tego wywaliło.
No tak.
No, może być groźnie, nie?
Bardziej chodzi o to, nie, że mógł sobie coś pobrać i go tak o.
Zabiłem bota, że jest dobrze.
Ej, a wiesz, co on może robi? On teraz się kampi na respie, nie? I tak czas zabiera. W sensie wygrać wygramy, nie? Ale on kasy nie...
Kampi na respie!
A skąd miałem wiedzieć? Ty, jaką broń miałeś?
Kurwa. Ja miałem famasa.
No to chujowo żeś zrobił.
Naprawdę musiałeś, nie?
Ale co mu się...
A nie słyszałeś, jak przeładowywał? Nie wiem, ty masz naprawdę cicho te słuchawki, bo ja słyszę to dobrze, a mam cicho grę dosyć, a ty tego nie słyszysz.
Wyluzuj. Teraz podgłośniłem na maksa, nie? Tak mnie wkurwi.
Co zrobiłem?
Zdenerwowałeś mnie.
Dobra, koks.
Tamten wrócił, nie? Teraz to może być krótko.
<laughs> Mit coś jest.
No. Brawo! Jeszcze jeden. Tam jest u ciebie.
O, przez smoka.
No, bo to jest ten szósty level.
O, no. Jak przeskoczy, nie?
Zobaczę tu.
To jest koniec przez te barierki.
Na razie wiem, że flash na pewno nie umie rzucać. Minus 44. Cholipka.
A tamten jak wyszedł, jaką bułę dostał, jak był tak z siebie dumny, nie?
No proszę. To dobrze.
I ten pies, nie? Tak mnie stresuje. Będzie to dobrze słychać.
Słychać to fest.
Dobra, koks. Znowu coś mi tu.
Oni cały czas tego mi idą. Brawo.
Jeszcze jeden jest.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Cofnij, cofnij, cofnij.
Ale chłopy są w szoku, nie? Patrz, już mnie zgłosił.
<laughs> Raz ci coś w życiu wyszło, od razu report.
No, to mnie tak boli, nie?
W ogóle w moim odcinku, nie, zbieram takie akcje, że chłopie, pierwsza akcja będzie miodzio. Można wpadać do mnie na kanał, link w opisie, nie?
No właśnie. No. O, jeszcze jeden jest. Koks. Dobra, ja idę okno zamknąć, nie? Bo ten pies mnie tylko stresuje.
Dobra. Zamknij też tego psa, nie?
Dobra, jestem. Znowu skauta. Oni już chyba pójdą schodami teraz, nie?
Ale trickshota zrobiłem, nie? A se to zapiszę do odcinka.
Znowu coś mi tu.
No, znowu. Flashuję, flashuję cię.
Obity jeden jest.
Leży, leży, leży. O, ty masz tak samo HP jak ja. Jak coś, to tutaj mam. Brawo.
Chłop dostał suckers.
Suckers.
<laughs> Co?
Chłopy dostają 4 do 1 i suckers, nie? Super.
No chłop jest tutaj tak przestraszony, nie? Jak we dwóch zraszyłem, to jestem, wiesz gdzie, nie?
No też, też.
I znowu.
No, znowu idę. Może teraz będą mieli taktykę w końcu.
O, żeś sfleszował, nie? Jest na blisko już.
Patrzę CT.
Dostał, dostał, dostał.
Czekaj, flash, smokuję znaczy się. Nie, nie puszuj! No wywalisz się. 100%.
Tak?
Ta. No.
On był w smoku, on mnie ze smoka zabił, minus 91 ma. Jak go nie zabijesz, nie? On mnie ze smoka, on coś ma chyba.
Oj, ten smoke wygląda tak, jakby chciał do niego wejść, nie? Wejść i perfidnie strzelić.
Ma tego.
Oho! Skauta.
Nie, nie, tak nie, bo wejdzie na preferu. Dobra, niech się. Nie, szkoda kocha. <laughs> Nie, nie, nie.
Jeszcze do mnie przez ścianę strzela. Mogę ci coś kupić, bo mam 7 koła.
Ej, kup mi awkę. Zobaczymy, co idzie.
Kurde, nawet ci pistola wyrzuciłem. <laughs> Wszystko. Ale uspać idę.
AWP Master idzie znowu coś mi.
Brawo.
Jeszcze jeden chyba.
37 HP, no. Nicht good. No idzie.
Brawo.
Kurde, ale wchodzi, nie? O, mi się podoba. Ja tak nigdy nie strzelam.
Przynajmniej odcinek będzie, a tu się okaże, że się nie nagrywa.
No. No to mnie zaboli.
<laughs> Najgorzej.
Off, jeszcze mi pisze, nie?
Stupid. Stupid. Zamiast iść znowu tego mida, dobrze wiedzą, że będzie stał tam za łupą, nie? Oho, teraz u mnie są.
Ten z Negevem, opie.
Jest.
No co on chciał zrobić, nie? Dobra, cofam.
Aha. Widziałeś to? Mnie ten z tego drewienka śmiesznego zabił.
Co za świnia, nie? On już wie.
Brawo.
Ale on staty, nie? Krew. I może bym mu tak linka do kanału wysłać, żeby zobaczył, co? Czy nie? Gdzie on poszedł, nie? Dobra, jest. Heqon.
Dwóch tu jest ich.
Nie no. Nerka, nerk, patrz. Patrz, co im teraz napiszę.
Ja im piszę dokładnie to samo, co oni napisali, nie?
No, <laughs> no takie kołki, nie?
Daj tutaj na lewo.
Dobra. No, to trzeba umieć, ej. Ten z Negevem, a ty gdzie poszłeś, kurwa? A, to odpłacił.
Chłopie.
<laughs>
Idiot. <laughs> Tak to się robi u nas w dżungli, nie?
Haha.
Daj jeszcze raz midem.
Jakieś sylwerki chyba.
No nie?
No tak łatwo idzie dzisiaj. Wczoraj było trudno.
Ta. A wczoraj mecz za meczem były cheatery, nie?
Idź pierwszy masz.
Mają znowu jakiegoś...
Ej, podsadź mnie. Podsadź mnie.
No jebaniec wiedział, nie?
Tutaj jest na blisko od razu. Uciekaj! Wyjeb skauta za burtę, nie? Żeby nic nie mieli.
No.
Ej, dawaj tego. PM jakieś i raszujemy schody.
No to lecimy bez kitu. Nasz hekonik się chyba zdenerwował. No już wiedzą, że...
No. Wcześniej dwóch na mida, nie? A teraz jakimś kurwa cudem. Loma, loma. Brawo.
O kurde.
Piękny meczyk, piękny klucz.
Nie tak miało być, <laughs> ale dobra, S jest.
Ży. Ży.
<laughs> Że z kropką.
<laughs>
Dobra, no jak widzieliście, łatwy meczyk. Myślę, że na taką rozchodkę jest ok. Jeśli chcecie więcej,
Na czwóreczkę.
to łapkujcie. Wbijajcie na kanał Heqona. Na razinko.
Subskrybujcie, łapkujcie, udostępniajcie.
<laughs> Ta, na razienko.